Hej, cześć, siemanko, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku Mad Maxa.
Decent car you got there. Sure could use some boosting, though.
I naszym pierwszym, naszym pierwszym zadaniem jest znaleźć potrzebną kar- karoserię do samochodu.
Not like it long out here without some.
I tutaj mamy jakieś dodatkowe zadanko od tego te- typka.
It's sawed off. Bet you need to keep her filled with a steady diet of primo ammunition, huh?
Typka. Kurde no. Jezu, czemu się jąkam?
Always need ammo. Keep talking.
There's something brewing out there. War boys from Gastown are tightening the noose fierce like. I hear their leader Scrotus got his gumball <laughs> sawed up by some wild deuce. This land is about to be scorched by Gastown wrath. Our weapons won't do. I need powder. Black, deadly, and smoky.
And that's where I come in, huh?
Now, listen! One of my people was taken by thrall rustlers some time past. He sprang himself back here, told me a prisoner there knows the recipe for black powder. You go get me this prisoner, alive and talkative, and he tells me the specs for cooking up the powder, and you're set for ammo for life.
Apetyt na prot... na proch, Boże. Jet, Jit chce uwolnić z rąk pracujących dla padliniarzy, handlarzy niewolników, więźnia potrafiącego produkować proch. Znajdź ich kryjówkę i uwolnij porwanego. Nagroda: projekt zbro zbrojowni w twierdzy Jita Jeta. Dobra, no to let's go. W ogóle fajnie by było, jakby była właśnie taka opcja, że można porywać e, ludzi. Tak jak w Red Dead Redemption. E, lasem. By była ciekawa opcja. Tam jest misja główna. Yy, to jest to? Nie, spotkanie. A ja mam tutaj jechać. Łomatko. Łomatko. Dobra, zaznacz mi to. I gdzie ja mogę szybko się po podróżnąć? Tutaj. Dobra, to jedziemy.
Scrotus is lessened.
I po prostu chyba wytnę kawałek, chyba że ktoś mnie napadnie, czy coś się będzie działo.
Great tidings for us.
Ej, koledzy, mamy problem. Dobra, już nie w sumie.
Yeah, run, you mongrel!
Bo mnie zaatakowali. O, złapał? Złapał. A akurat już w sumie dojechaliśmy do kryjówki. O, tu jest ten, ten. Masz to... Dostrzelisz, mordo?
Chyba nie. Nie ma szans. A, nie, chyba jeszcze nie dojechaliśmy.
We use the magnum opus to...
Nie, dobra, ju-, tak, już brama jest, więc...
I think I see it, Seth.
Careful. They'll be watching.
Lopuj padliniarzy. O kurde, to jest snajper, nie zauważyłem go.
Look, a dusty demon, a sandy screwer.
O!
Don't get too close. No, or it'll screw us too.
Co się dzieje? Tornado jakieś. Widzisz to? Gościu?
Get out there and fix it.
Aye.
Dobra. Idziemy, niech on naprawia wóz.
Stay put.
On w ogóle naprawia to tylko przez przypadek. Bo jak chcę wy-, wyjść, to naciskam E. Jas-, jaskinia ludziołapów. Kurde, ja broni nie mam. Dobra, oni też nie mają. O, jest broń. Dobra. Pięknie. Pięknie, teraz którędy? W ogóle jest ciemno. To nie tylko u was, u mnie też. No już wiedzą o mnie. Już wiedzą. Kurde, chociaż te błyski dają trochę światła. Co to jest? Zatrzymaj zjedz. O, jedzonko jakieś. A, karma dla psa. Okej. Tak też może być. Dobra, zabieramy ten łom. Nie widziałem tego. Chciałem powiedzieć, że karmą się chyba nie najem. No i kark złamany. Mam wrażenie, jakbyśmy kółko zrobili. Ale idę, z-, idę za znacznikiem. A, zapomniałem w ogóle, po co my tu jesteśmy. Niewolnika trzeba uratować. Dobra. Weź padnij.
Kill him, or I'll kill you! He's naked! Pound him to a pulp!
Oj, oj, oj.
What outfit you from?
Ale dobry unik chociaż. Dobra. Chłop przełamany. Dobra, jesz? Dobrze. Chodź, chodź tu. O, mi dupnął. Weź. Mam mało życia. No. Ej. Dobra, heal pewnie. Heal? Nie? Czwórka! Przypomniało mi się. A tak. Czwórką się y, pije wodę. Tak. Jest. Mhm. W ogóle jak sobie tak już czekamy na aż się załaduje, to serdecznie zapraszam do na Twitcha tam. O, widzicie, daję łapkę w górę. To oznacza, że tam jest bardzo fajnie. A zapraszam do, na Twitcha, bo robię streamy.
I'm going. Wait here.
I będę starał się robić tak co, do, co dwa dni jakoś. Albo też kiedy będę, będę mieć ochotę. Żeby na Twitchu coś, coś się wybić, to trzeba być regularnym. No nie, od nowa. Dobra. Kurde. Połam mu, mu tą nogę. Dobra, ale mamy broń chociaż, nie? Znowu nie zauważyłem. Weź wypij tą wodę lepiej, mordo. Lepiej ci to zrobi. A jestem trochę przejaśniony, nie? Jakbym zrobił tak. Może i lepiej. Um, wróćmy do gry. Jestem upośledzony czy upośledzony? Już widzę te pułapki. Ale wydaje mi się, że w złym kierunku poszliśmy. Kurwa, tego nie widziałem.
Ty mogę skakać. Kontrolem się skacze. Ale faza, nie? Siema. Dobra, jeden poszedł. Nie, nic nie widzę. Dobra. Mamy go. Akurat furia włączyła, chyba. Ale jest ciemno. Ja będę musiał wam jasność podrasować jakoś. Nie, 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 nie! No i ten. A znowu zginęliśmy, to ja powiem o tym, o streamach, że gramy często w C S A. Może będą się pojawiać jeszcze inne gry. Trzeba jak najmniej, jak najmniej życia stracić.
Keep the car safe.
I my sobie tak rozmawiamy, jest taka przyjacielska atmosfera, fajna. Mogę się skradać jakoś? Altem? Shiftem? Kontrol się skacze. Dobra, no to na pałę. Najpierw tego, bo ma broń. Tutaj bomba na ba banie, kończymy balet. Chciałbym tą broń wziąć. Idziemy tędy teraz. Na te pułapki trzeba patrzeć. Ja te, i tak nie widzę. Kurka wodna. No dobra. O, mi się pokićkało w klawisze w ogóle. Nie wiem czemu. O, jeszcze fu furię mamy. W sumie nie mamy. Ona się wyłącza chyba jak ludzi nie ma. Dinky D. Meat and veggies. Okej. Tam jest, już, jest jeszcze typo, którego nie zabiliśmy chyba. Widzę, zobaczyłem to w ostatnim momencie.
O kurde, ale się rzuciłem na niego. Tu nic nie ma, tam jest ta pułapka. O, też nic nie ma. Już chyba dochodzimy powoli do nich.
Come over here and I'll wring that brain back from your neck, Squiggle! Get your asses over here!
O kurde.
I get the bones!
Przydałaby się broń.
Pound him to a pulp!
No i fajnie.
I heard tell there's one who knows how to cook powder here.
Czekaj.
And if I was that one?
I'd get you out of here.
Myślałem, że muszę znaleźć łom.
Are you him or not?
Poczuł.
Yes. Yes, I am. Seeing as you killed those two who fed me. They call me Blaskap. Hail from the Bullet Farm.
Wolnik Kapiszona łom służy do otwierania niektórych pojemników drzwi. Możesz go kupić w menu u Maxa. Kupić go. Dobra, Max. Witaj w menu ulepszenia Maxa odblokowuje ulepszenia umiejętności, zwiększają rangi legendy Maxa. A potem kupuj je za złom. Dobra, kurtka, kastet, pas amunicji, ochrona przed ramiona, głowa, strzelba, umiejętności, narzędzia, kombinerki, latarka, pistolet sygnałowy, łom. Dobra, chociaż tyle, że mogłem kupić w ogóle. Kastet? O kurde. Naj- najpierw na napełnijmy się wody, bo nie wiadomo, co nas później czeka. Czy będzie jakiś pościg, czy to był złom. To jest woda. A, dobra. Myślałem, że cią- ciągle na tamto myśl- patrzyłem i myślałem, że to jest woda. Ojoj, oni też za dużo nie mają. Ale przynajmniej dostałem dziesięć procent więcej. Dobra, zeruj to, Max. Jesteś po mordzie i to pewnie spragniony jesteś. Dobra. A, tak, tak się otwiera. O, przy takich akcjach to ja muszę klawiaturę kupić.
Get yourself to Jet's Lighthouse.
Ogólnie, jakąś mem- membranową.
They're waiting for you.
Righto, I'm going now.
Misja ukończona. Projekt zbrojowni dostępny. No i fajnie, jest nowa misja u Jita. Teraz jak tu wrócić? Wszystkie pułapki to chyba ten... Yy, ponaciskałem, że tak powiem. Ile mamy już nosi? No jeszcze chwilka. No to fajnie. O!
You brought that powder cook back here. If he explodes us all up, I'm coming after you.
Ja bym jeszcze może trochę pojeździł. Po, pobiłbym się ogólnie. Bo kurde, ta gra ma taki fajny system walki. No naprawdę. O, na przykład tutaj.
The profane camps of the hordes should be destroyed.
Którym się boostuje? O. Nie tym. Dobra, spacją. E, poszukajmy kogoś.
Such miscalculation could be deadly.
Może tam? W stronę dymów? Bo harpunem nie chcę się bawić. O, jest.
These heathen!
Jest ktoś.
We should cleanse these camps, should we not?
Bo za słaby poziom mam.
Shoot the tires! Shoot the tires!
Dobra, wychodź.
They won't see me coming in this. Not right away.
Ogłuszony jest? Dobra, no, chodź. A i puszczam go. To bo boisz się, nie? A chciałbym go złapać ogólnie. Czy nie da? Nie? Nie da się. Mogę ten pojazd dać do twierdzy. Jita, ale nie, zostawię go. Jeszcze jakiś. Kurde, może w opcjach jest? Ustawienia. Eee, sterowanie, kontroler, mm, klawiatura. Pierwsza. Mm.
Nie ma czegoś takiego. Nikogo nie ma. Dalej. Szkoda, że nie mogę ten tym harpunem tak łączyć pojazdów. O, ktoś tam jest.
Fix the car, quick.
Co się stało? Pokłóciliście się? Mordo. Ko- czemu tamten no, uciekł? Ej, zwłoki zniknęły, no. Dobra, w sumie to by było na tyle. O. Żegnam się z wami. Cześć i czołem do następnego.